Hejka, jeśli odpaliłeś ten film, to pewnie chcesz zacząć zarabiać i w sumie nie wiesz, jak zacząć. Dlatego w tym filmie pokażę Ci wszystkie podstawowe informacje, które są Ci do tego niezbędne. I Twoja chęć zarabiania nie skończy się tym razem na graniu następny dzień w League of Legends albo innego Fortnite'a. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pokażę Wam, czym różni się netto od brutto, co to jest dokładnie praca na czarno, kim jest pracownik młodociany oraz jakie podstawowe podatki musi płacić działalność gospodarcza. I ten film będzie podzielony na sekcje, a więc jeśli interesuje Cię tylko jedna z nich, możesz sobie śmiało przewijać. A więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Dobra, więc zacznijmy od tego, kto w ogóle może pracować. No to oczywiście może pracować każdy po ukończeniu 18 roku życia, ale to raczej oczywiste. Ale możecie również pracować, kiedy jesteście w przedziale od 15 do 18 lat jako pracownik młodociany. I jakie kryteria musicie spełniać, aby móc pracować w tym wieku? Otóż musicie ukończyć co najmniej 8-letnią szkołę podstawową. Musicie również przedstawić świadczenie lekarskie, które stwierdza, że praca danego rodzaju nie zagraża waszemu zdrowiu, oraz musicie przedstawić zgodę waszego opiekuna prawnego. Jeżeli nie macie ukończonych 15 lat lub nie ukończyliście 8-letniej szkoły podstawowej, to możecie zostać zatrudnieni tylko i wyłącznie w celu przygotowania zawodowego. Co to jest to przygotowanie zawodowe? No to jest po prostu nauka do zawodu, w której realizujecie jakiś program i dostajecie za to wynagrodzenie. No to teraz, skoro już wiemy, że możemy pracować, to warto, że nikt nas nie oszukał na kasę, jak będziemy pracować. Więc powiedzmy sobie o płacy minimalnej, która cały czas praktycznie rośnie. Od lipca do grudnia 2024 roku wynosiła 4300 zł brutto. I warto, żebyśmy też odróżniali kwotę brutto od netto. I nie musicie pamiętać tego na pamięć, bo pokażę Wam za chwilę super kalkulator, który macie w internecie. Ten kalkulator znajdziecie na stronie pracuj.pl i działa on bardzo prosto. Wystarczy, że wpiszecie sumę brutto, jaką zarobicie w danym miesiącu, klikniecie oblicz i pokaże się Wam kwota netto, czyli na rękę, jaką otrzymacie. Macie tutaj również rozpisane wszystko, ubezpieczenie emerytalne, ubezpieczenie rentowne, ile wynosi, czyli w sumie na co idzie część waszej wypłaty brutto oraz opis wszystkich umów, tutaj umowy o pracę, umowy zlecenie i tak dalej, i tak dalej.
Większość osób pewnie słyszała o pojęciu pracy na czarno, ale czym dokładnie jest ta praca? Otóż polega ona na zatrudnieniu pracownika bez zawierania legalnej umowy, a co za tym idzie nieopłacaniu wymaganych składek na ubezpieczenie społeczne czy pomijaniu innych formalności. Czyli działa to mniej więcej tak, że mamy sobie takiego chytrego szefa i nie chce mu się płacić od was żadnych składek, więc zatrudnia was na czarno i dzięki temu, że nie ma żadnej umowy, więc formalnie nie jesteście zatrudnieni, to nie musi on nic płacić. W sumie to nawet nie musi płacić wam, bo nie macie z nim podpisanej żadnej umowy. Ale żeby nie było, że tylko ten szef jest taki chytry, to osoba zatrudniona na czarno wykonuje pracę, ale w świetle prawa nie jest w żaden sposób traktowana jako pracownik, a co za tym idzie, może nadal pobierać świadczenie pieniężne z własnego powiatu urzędu pracy, ponieważ ma nadal status osoby bezrobotnej. No i dobra, wszystko ładnie, pięknie, dopóki w trakcie kontroli nie zostanie wykryta taka nielegalna forma zatrudnienia. Wtedy zostaje o tym poinformowany ZUS i Urząd Skarbowy, a odpowiedzialność karno-finansową ponosi przede wszystkim pracodawca, a jeżeli chodzi o kary, no to są one dosyć wysokie. No to kolejno 2000 zł kary pieniężnej za niesporządzenie pisemnej umowy będącej podstawą zatrudnienia oraz 5000 zł mandatu, jeśli zrobicie to drugi raz. Przynajmniej 3000 zł kary za niewykazanie danych odpowiedniego naliczenia składek na fundusz pracy lub ich nieopłacenie. Minimum 3000 zł grzywny za zatrudnienie osoby bezrobotnej bez zawiadomienia właściwego powiatowego urzędu pracy. Od 1000 do 30 tysięcy złotych grzywny w przypadku nielegalnego zatrudnienia cudzoziemca. Należy również pamiętać, że ZUS może legalnie dochodzić swojego roszczenia, nawet jeżeli składki zostaną przedawnione, czyli jeżeli ich sobie nie płacicie i zostanie to wykryte, to później może się okazać, że i tak musicie je zapłacić. No dobra, ale co z pracownikiem, bo pracodawca będzie mieć ostro przewalone. Otóż pracownika konsekwencje też nie ominą, zostanie on obciążony grzywną w wysokości minimum 500 zł, a za nieujawnienie dochodów podlegających opodatkowaniu Urząd Skarbowy może wymierzyć podatek w wysokości 75%, czyli z tej jego wypłaty niewiele zostanie. No dobra, ale co w przypadku, jeżeli nie zostaniemy złapani na gorącym uczynku? Czy wtedy praca na czarno nam się opłaci? No otóż wychodzi to, że nie opłaci się, ponieważ z racji, że nie macie podpisanej żadnej umowy, nie macie żadnej gwarancji na to, że dostaniecie wynagrodzenie oraz nie możecie w żaden sposób prawnie się jego domagać.
Ale oprócz tego praca na czarno nie jest wliczana do stażu pracy i nie będzie uwzględniana przy wyliczaniu emerytury. Także końcowo wychodzi na to, że podwójnie się to nie opłaca. No dobra, no to powiedzieliśmy sobie o sytuacji, w której chcecie pracować u kogoś, ale co w przypadku, gdy macie jakiś super plan na biznes i chcecie mieć własną działalność? No to musicie pamiętać o paru rzeczach. Pierwszą z nich jest kwota wolna od podatku, która wynosi 30 tysięcy złotych. Co to oznacza, że jeżeli w przeciągu roku zarobicie mniej niż 30 tysięcy, nie musicie od tego płacić żadnych podatków, a używając prostej matematyki możemy sobie obliczyć, że 30 tysięcy podzielić na 12 to 2,5 tysiąca miesięcznie. Drugą kwestią jest możliwość prowadzenia działalności nierejestrowanej w przypadku, gdy uzyskane przez Was przychody nie przekroczą w miesiącu 75% minimalnego wynagrodzenia. Należy jednak pamiętać, że po przekroczeniu macie 7 dni na zarejestrowanie działalności. Dobra, no to teraz może powiedzmy sobie coś o podatkach, jakie będziecie musieli płacić, prowadząc działalność gospodarczą. Z racji, że żyjemy w takim świetnym kraju jak Polska i mamy jeden z najbardziej skomplikowanych systemów podatkowych, to omówię je tylko z grubsza, tak żebyście przynajmniej trochę wiedzieli, czego one dotyczą. Pierwszym podatkiem jest ZUS, który polega na tym, że musicie płacić składki za was i za wszystkich pracowników, których zatrudniacie. Natomiast te składki idą na ubezpieczenia społeczne, czyli emerytalne, rentowne, wypadkowe i chorobowe, ubezpieczenie zdrowotne, Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy oraz Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Warto pamiętać, że jeżeli dopiero zaczęliście działalność lub osiągacie niewielkie przychody, to macie prawo do różnych ulg. I jedną z takich ulg jest ulga na start, która zwalnia cię przez 6 miesięcy od rozpoczęcia działalności z płacenia składek na ubezpieczenia społeczne oraz składek na Fundusz Pracy i Fundusz Solidarnościowy. I korzystając z tej ulgi będziesz płacić wyłącznie składki na ubezpieczenie zdrowotne. Kolejnym podatkiem jest PIT, czyli podatek dochodowy, który, jak sama nazwa wskazuje, płacimy od dochodu. I w przypadku, kiedy zarobimy do 120 tysięcy w danym roku podatkowym, płacimy 12% podatku. Gdy zarobimy więcej niż te 120 tysięcy, to od nadwyżki nad tą kwotę musimy zapłacić 32% podatku. Jeżeli macie mniej niż 26 lat, to mam dla Was dobrą wiadomość, ponieważ przysługuje Wam zerowy podatek PIT, czyli nie musicie go płacić, ale musicie pamiętać, że przysługuje on Wam tylko do kwoty 85 528 zł rocznie.
Czyli jeżeli zarabiacie w skali roku więcej niż podana wcześniej kwota, to musicie i tak płacić podatek. Ostatnim podatkiem, o którym sobie powiemy, jest VAT, który ma różne stawki, ale najczęściej widywana jest stawka 23%. VAT jest obecny wszędzie, dlatego że jest wliczony w każdą cenę produktu czy usługi, dlatego jeżeli kupujesz cokolwiek w sklepach, to płacisz podatki. Natomiast przedsiębiorca, który ci te produkty sprzedaje, później od sprzedanego towaru musi ten podatek VAT odprowadzić do Urzędu Skarbowego. No i to by było na tyle z tego materiału. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegokolwiek nowego i jeżeli mieliście jakieś wątpliwości co do pracy, to zostały one rozwiane. Jeżeli macie jakieś pytania, możecie zadać je w komentarzach, a jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Natomiast jeżeli chcecie więcej kontentu związanego z zarabianiem, oszczędzaniem i wydawaniem pieniędzy, to obserwujcie nasz profil na Instagramie. Tam na bieżąco będą pojawiać się nowe posty. Natomiast jeżeli wytrwaliście do końca, to dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że usłyszymy się ponownie.